Spójrzcie tylko na to miejsce. Jest to tak jakby biblioteka. Ma półeczki, tak jak każda biblioteka, tylko zamiast książek stoi tutaj sprzęt różnoraki do różnych sportów i aktywności. W każdym rozmiarze, także możemy znaleźć coś dla siebie, zarówno dzieci, młodzież, jak i dorośli. Kiedyś jeździłam na rolkach, ale nigdy nie próbowałam wrotek. I na przykład zamiast kupować takie wrotki nowe, nie mam pojęcia, czy mi się spodobają, może tak, może nie. Mogę je na początku wypożyczyć na 14 dni, przetestować, spróbować, zobaczyć, czy mi się podoba. Jak mi się bardzo spodoba i zadecyduję, że chcę kupić swoje, to mogę to zrobić. Jeśli nie, to po prostu oddam te do Fritidsbanku. No i tyle. I znajdę sobie kolejną aktywność, na jaką akurat będę miała ochotę. Jest tutaj bardzo dużo sprzętu zimowego, na przykład sprzęt do hokeja, do treningów. Taki sprzęt jest bardzo drogi. Tutaj akurat są kaski dla dzieci, które wiadomo rosną szybko, więc co chwilę potrzebują nowego sprzętu. Hokej to jest część życia bardzo wielu osób. Ten hokej jest po prostu tak jak dla nas piłka nożna. Bardzo dużo osób gra już od małego, a potem wiadomo kibicują swoim ukochanym drużynom. O, są kamizelki.
Pasuje?
Ja, tycker du?
Tak.
Perfekt. Men du, är det många som kommer hit och hyr utrustning?
Dużo osób wypożycza od was sprzęt?
Ja, det är många.
Sporo, szczególnie zimą.
Det är framförallt är det på vintern.
Na przykład sprzęt narciarski.
Det är mycket alpint, alltså slalom och längdskidor och sånt där
Zwłaszcza, że kupienie nowego to
Mm.
som lånas ut.
spory wydatek.
Och det är säkert inte billigt att köpa ny.
Dlatego dobrze, że można go wypożyczyć.
Nej, det är ju dyr utrustning så att det är ju bra att kunna låna det.
Wszystkie artykuły, które tu mamy, zostały nam podarowane.
Allting som är här inne, det är skänkt till oss, så det är återanvänt.
Precis, så det är redan använda grejer.
Więc są to rzeczy używane?
Ja.
Ja, precis.
Bez wyjątku.
Och vi har fått in jättemycket.
Dostajemy ich sporo.
Vi har haft öppet ungefär ett år och vi börjar snart närma oss 7000 artiklar.
Niedługo będziemy mieć 7000 przedmiotów.
Det är jättemycket.
To bardzo dużo, tak.
Det är jättemycket, så att vi är
Ja.
Jesteśmy bardzo wdzięczni.
tacksamma för det.
Det är jättebra.
A kto korzysta z
Ja.
Men är det många som kommer hit och hyr ut?
waszych usług?
Är det bara lokalbefolkningen eller är det turister?
Mieszkańcy czy raczej turyści?
Vem är det som kommer hit och hyr?
Det har faktiskt varit väldigt blandat.
I jedni, i drudzy.
Det har varit både lokalt men också många turister och från olika delar av världen.
Przychodzą do nas turyści z całego świata. Mieliśmy gości z USA,
Vi har haft från
Mm.
Anglii, a nawet Brazylii.
Brasilien och USA och England och så det kommer liksom överallt.
Hej. Mm. Men om man är turist och man har ingen svensk personnummer, ingen svensk telefon, ID, hur gör man då?
Turyści nie mają szwedzkiego dowodu osobistego ani numeru telefonu. Jak w takim razie wypożyczają sprzęt?
Vad behöver ni?
Det ska vara enkelt att låna på fritidsbanken.
Mm.
Så det enda som man behöver ha, det är ett namn och det har ju alla.
W naszej wypożyczalni wystarczy podać imię,
Mm.
Och vi brukar fråga om man har ett mobilnummer eller en e-mail.
jakikolwiek numer telefonu lub adres e-mail.
Mm.
Och har man inte ett svenskt mobilnummer, då går det bra att lämna sin e-mailadress också.
I ten adres jest wykorzystywany tylko po to, żeby przypomnieć o tym, że upływa czas wypożyczenia. Nawet jeśli ten czas upłynie, to wtedy nie ma żadnych kar czy innych konsekwencji.